Siema, z tej strony Mastercube i dzisiaj zrobię dla was recenzję kostki megaminx firmy QJ. Kupiłem na Allegro za około 60 zł. Przyszła w takim oto pudełku i była z nią też taka instrukcja. Tu jest pełno różnych obrazkowych algorytmów. O, nie wiem, czy będzie widać. Taki przykładowy. Dobra, to już jest ważne. Teraz pierwsze, co pokażę, to budowę kostki. Okay. Tak wygląda narożnik. A tak krawędź. Dobra. Krzyżaka nie będę pokazywać, ponieważ dosyć ciężko się składa tą kostkę. Niedługo będzie filmik, gdzie będę rozwalać tą kostkę, to zobaczycie. To wtedy zobaczycie krzyżak. Czekajcie, włożę ten narożnik. O, okej. Teraz tak, jak kostka się rusza? Rusza się całkiem dobrze, bez oporu. Jednak ma tutaj zamiast naklejek takie plastikowe płytki, przez co strasznie się ślizga przy układaniu. W sensie, że palce bardzo ślizgają się po prostu. Ciężko się ją układa. Polecałbym kostkę DaYan Zanchi, jest DaYan megaminx, ponieważ ma tutaj takie gumowe pogrubienia na każdym narożniku, przez co się bardzo łatwo się przesuwa tymi ściankami i w ogóle. A tak tutaj się ślizga. No w każdym razie kostka się, no, ścianki się przesuwają bez oporu, gładko, więc jest ok. Teraz ścinanie zakrętów. Ścina do tej kreski. O, do tej. Może trochę więcej. Nie, więcej już nie. No do tej kreski. No, właśnie. O tym mówię, strasznie się ślizga. O. W drugą stronę niestety nie ścina. To już pokażę zresztą. Minimalnie. Już tyle nie zetnie. Niestety. Dobra. Kostka posiada regulację śrub. Pod każdym center capem jest śruba. Tylko ciężko wyjąć niestety te center capy, żeby mi tu kostka nie wybuchła. O, czekajcie chwilę. No.
O, jest. Dobra. Tu jest śruba i można ją sobie spokojnie wyregulować. Tylko też kolejną wadą jest to, że strasznie ciężko wychodzą te centercapy, ale z drugiej strony wtedy nie wypadają przy układaniu. No i tak. Chyba wszystko powiedziałem. A, jeszcze o naklejkach jeszcze dodam. To jest praktycznie, to jest taka zaleta tych płytek, że praktycznie nie ma szans, żeby odpadły. Tylko czasami tu są takie paprochy. Jak dostałem, to było takie białe coś. Nie wiem, taki klej chyba czy coś. Wada fabryczna. No i tak, to chyba by było na tyle. W tej kostce chyba wszystko opisałem. No i tak. To by było na tyle. Ja się z wami żegnam i cześć.